Chwile wolne nad przekrojem ja spędzam w dezabilu. Tam piszą bracia Rojek, lecz nie wiadomo ilu. Podobno to oboje, a jeden mówią mnich. A ja się nie boję, ja się nie boję, ja się nie boję ich. Ja się nie boję braci Rojek, no bo jak się braci bać, ja w drodze im nie stoję. A dlaczego miałbym stać? Ten kosz to wszystko moje, mam dwie koszule w nim. Ja się nie boję braci Rojek, rym, cym, cym. Potworna cały Szczecin historia poruszyła. Jedna pani miała dzieci, Ślimakowska, Ludmiła. Niewątpliwie z braćmi Rojek, bo ten główny zaraz znikł. A ja się nie boję, ja się nie boję, ja się nie boję ich. Ja się nie boję braci Rojek, no bo jak się braci bać, ja w drodze im nie stoję. A dlaczego miałbym stać? Ten kosz to wszystko moje, mam dwie koszule w nim. Ja się nie boję braci Rojek, rym, cym, cym. Czasem sny nas męczą straszne, aż człowiek się poci, krzyczy i na szafce przewraca kompocik. To śnią się bracia Rojek, co drugi jest jak byk. A ja się nie boję, ja się nie boję, ja się nie boję ich. Ja się nie boję braci Rojek, no bo jak się braci bać, ja w drodze im nie stoję. A dlaczego miałbym stać? Ten kosz to wszystko moje, mam dwie koszule w nim. Ja się nie boję braci Rojek, rym, cym, cym.